Siemka, witajcie w kolejnym wideo. Dzisiaj bawimy się w przygotówki do oksydy. Ściągamy rdzę ze wszystkich śrubek i jakichś tam elementów, podkładek, nakrętek i będzie szła oksyda na to wszystko. Wszystkie odczynniki przyszły, więc jestem do tego całkowicie gotowy. Mam miseczkę z nierdzewki, żeby to gotować, oksyda na gorąco. I pokażę Wam na razie szybciutko, jak to wygląda, jak ja to robię etapami. I tam tak na szybko omówię i potem pokażę Wam już gotowe elementy. No to patrzcie. Tu mam śrubki, które są do zrobienia jeszcze. Tu jest etap pierwszy. Wszystko się moczy w kwasiorze. Jest to kwas, staje się fosforowy, fosforanowy, jakiś tam, nie wiem. I on sobie ma za zadanie ściągnąć rdzę i stary ocynk. Tak jakaś szpila do silnika. Tak to wszystko ładnie wygląda. Potem to wszystko idzie do drugiego pojemniczka. Tutaj sobie leżą rzeczy już zrobione wstępnie. To jest ocet 10%. On tam jeszcze resztkę ma wyciągnąć z tego wszystkiego. No i leży to w kąpieli, żeby nie było na powietrzu, żeby nie zaczynało korodować, bo pewnie będzie dość reaktywne po wyjęciu z tego kwasu. Na przykład, dla przykładu, tak wygląda nakręteczka po kwasie, wytrawiona, bez rdzy, bez niczego. I kolejnym etapem będzie oksyda. Tu mam odczynniki wszystkie. Woda destylowana, odpowiednio to wymieszać, postawić na kuchenkę i się będzie robiła oksyda. Także trochę się to schodzi. Niestety wiadomo, rzeczy, które są bardziej skorodowane, muszą się tu dłużej kąpać. Rzeczy, które są mniej skorodowane, to po kilku minutach, kilkunastu są już odrdzewione. Jak widać po tej kąpieli, tutaj na brzegach też jakieś jeszcze oleje wyłażą z tego, dziwne, bo to wszystko moczyło się w tych, było kąpane w myjce ultradźwiękowej, w odtłuszczaczach, potem się moczyło jeszcze w odtłuszczaczach. Od cholery syfu zeszło, no ale jak widać jeszcze coś jest. No ale to dobrze, że to wszystko schodzi.
Dobrze, że to wszystko schodzi ładnie. <clears throat> I zaraz Wam, znaczy zaraz, no dla Was to będzie zaraz, dla mnie to pewnie będzie może jutro albo za 2 dni, zanim się to wszystko ładnie wymoczy, odtłuści i przygotuje. Ale zaraz zobaczycie, jak się będzie robiła oksyda. Także ja się w tym momencie na razie wyłączam, ale pewnie zaraz wróci wideo już z oksydą. No siema, siema, to robimy oksydę. Wszystko się wymoczyło w kwasiku, wytrawiło. Odczynniki mam już wymieszane, wlane do nierdzewnej wanienki takiej. Stoi już na kuchence, grzeje się. Proces się robi w temperaturze 140 stopni, więc wszystko jest na gazie. W międzyczasie czyszczę sobie jeszcze rzeczy, bo posiedziały trochę w kwasie za długo, zostawiłem na noc niestety i się pokryło takim trochę nalotem, więc muszę to szczoteczką usunąć, co niniejszym czynię w trakcie, gdy oksyda się grzeje. Także zapraszam, pokażę Wam, jak wygląda to wszystko. To słuchajcie, tutaj się ładnie wszystko grzeje. Ta magiczna miksturka. Nie pamiętam, co to jest. Wodorotlenek potasu i chlorek, cholera wie czego, nie wiem. Ma to mieć 140 stopni. No ma 84, to jeszcze za wcześnie. Tu mam tą wanienkę ze wszystkimi gratami. Ono było takie fajne, metaliczne, ale poleżało w tym kwasie i się zrobiło takie ciemne, ale ten nalot szczoteczką drucianą, taką tą miękką, fajnie schodzi i jest znowu czysty, czysty metal. Także trzymam to w wodzie, żeby bez dostępu powietrza było, żeby mi nie korodowało, bo jak widzicie, wystarczy, że nie jest do końca zakryte, już się robi żółte zaraz. Więc to wszystko, te elementy, które wystają, muszę na bieżąco od razu czyścić i od razu do oksydy będę wrzucał. Także tu mam taki warsztacik. No i cóż, sama ta kąpiel będzie około 20 minut. Więc pierwsze elementy będą gdzieś pewnie za jakieś pół godziny, bo to jeszcze się musi dogrzeć do tych 140 stopni. No i pokażę Wam pewnie gotowe elementy już. Także biorę się za robotę i czekajcie. No słuchajcie, nie jest dobrze z tą oksydą.
Wszystko niby odczynniki mam wymieszane zgodnie z instrukcją. Temperatura jest, wszystko jest. Zaraz wam pokażę zresztą. Temperatura. Nie wiem, czy będzie widać. 140, nawet 5 stopni. Tak to wygląda. Pichci się tu już kurde prawie z godzinę i nie chce chwycić. Parę elementów już wyjąłem. Tak to wygląda. Nie taki miał być efekt, więc daję sobie spokój z oksydowaniem. I chyba po prostu to wszystko teraz muszę jeszcze z tego nalotu to przetrzeć i po prostu pociągnę to impregnatorem korozji i będzie to trzeba umalować. Nic, trudno, próbowałem. Nie udało się. Ale pokażę wam za to coś jeszcze. Patrzcie na to. W końcu, w końcu, w końcu odebrałem graty. Także można iść z tematem ostro. Taka mała zajawka. Hehehe. Kurde, piękne, nie? Piękne jest. Patrzcie jeszcze na ten kolor. Cudo. Także obserwujcie kolejne odcinki. Będą lecieć. Pojadę z tematem ostro. Skoro już praktycznie wszystko mam, jeszcze parę rzeczy powinno przyjść. Tylna opona dalej nie przyszła, drugi tydzień. Nie wiem, co się dzieje, trzeba będzie napisać do dostawcy, dlaczego jeszcze jej nie ma. I jakieś tam drobiazgi zostały, filtr paliwa, no ale to on będzie potrzebny gdzieś tam przy składaniu już na koniec. I jeszcze piasek sobie zamówiłem, znaczy to szkiełko, nie? Żeby dokończyć szkiełkowanie, jeszcze muszę chłodnicę oleju muszę przeszkiełkować przed malowaniem, dlatego te czarne elementy mi się wstrzymują trochę. No i szkiełka też będę potrzebował, żeby silnik przed malowaniem przelecieć. No i tu czekam na to szkiełko jeszcze. Także szkiełko i tylna opona jeszcze mi nie doszła i filtr paliwa. A poza tym wszystkie części są, tylko stawać i robić. Co oczywiście będę robił w najbliższych dniach. Więc wyglądajcie kolejnego widea. I na razie tyle. Trzymajcie się, hej.